Witam Was, moi kochani, na kolejnym odcinku na moim kanale. Witam Was ja i oczywiście mój kot serdecznie. Dzisiaj mam taki fajny odcinek. Dawno, długo już na niego y, się szykowałem. Chciałem kiedyś to zrobić i robię bitwę zdrapek między Big siedem, bitwa zdrapek i losów, o Big siedem kontra Jadę do Vegas i kontra Vegas trzy siódemki. Na kanałach były jakieś tam bitwy, były bitwy, na przykład u Make-upa kojarzę Vegas, on, y, Jadę do Vegas kontra Vegas trzy siódemki, ale stwierdziłem, że ta też pasuje, bo tutaj też mamy trzy siódemki i tu trzy siódemki. Więc robię taką potrójną bitwę. No myślę, że będzie ciekawy odcinek, wkład sześćdziesiąt złotych. Każdego z tych, tych, z każdej z tych, tych losów mam po, po dwa. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Trzymajcie kciuki. Ok. Dawno nie drapałem tej Big trzy siódemki, to może od tej zacznijmy. Możecie postawić w komentarzach, jak myślicie, kto wygra tą bitwę. Czy właśnie ta Big trzy siódemki, czy Jadę do Vegas, czy Vegas trzy siódemki Expressos. No jestem ciekawy, jak to wyjdzie. Zaczynamy od Big trzy siódemki. Bardzo dawno jej nie miałem na kanale. Z numerem ósmym i siódmym mam. A to tą siódemkę sobie weźmiemy. Mam po kolei. Numerek siódmy. Szukamy tutaj siódemek. A mamy. A nie będę czytał. Kochani, odcinek będzie krótki, dlatego może powiem parę takich ogłoszeń parafialnych. Przypominam o konkursach na moim kanale na tysiąc pięćset subskrypcji. Subskrypcje idą dosyć ładnie, więc dziękuję Wam za to. Na społeczności są szczegóły. Jest konkurs dla wszystkich subskrybentów, jak i konkurs na Tipply. Fajne nagrody, myślę, więc serdecznie Was zapraszam na kartę społeczności. A my niestety tutaj ani widu, ani słychu siódemki. Siódemki nie ma. Teraz druga strona.
Dobra. Brak. No gdzie te siódemki? No liczyłem, że w numerze siódmym będzie siódemka, a tutaj nie ma. Jest, jest siódemka. Widzicie, mówisz i masz. Jest siódemka, super. Czyli zera nie będzie. Pięknie. I dobra, mamy jedną siódemkę, pod nią, znaczy pod nią, koło niej dziesięć złotych, ale jest zwrocik, super. Nie będzie zera, to co? Mamy Wegasika. Pierwszego Ekspres Los. Szukamy trzech identycznych symboli w danej grze. W pierwszej nie ma, w drugiej no dwie piłki są, w trzeciej dwa winogrona, w czwartej różne, w piątej też różne, w szóstej mamy dwa dzwonki, w siódmej dwie koniczyny, w ósmej różne, w dziewiątej tak samo, w dziesiątej mamy dwa diamenty, w jedenastej dwie piłeczki, w dwunastej no to w ogóle zdublowali podkowa i diamenty po dwa razy, w trzynastej dwa razy bar. No nic nie ma niestety, w ostatnim mamy dwa winogrona. Czyli ten Ekspres Los jest pusty, no jakoś nie mam szczęścia do tego Vegasu. To co, mój pewniaczek teraz do bitwy startuje, numerek piętnasty. Jadę do Vegas. Szukamy tutaj oczywiście dolarka czarnego albo zielonego. Zielony mnoży wygraną razy dwa. A mamy podkowę, melon, garnek, cytryna, kwiat, winogrono, dzwon, gwiazda, kwiat, cytryna, winogrono, pik, gdzie te wygrane kawa, piłka, winogrono, karo, piłka, palma, biedronka i biedronka, dwie biedronki na końcu, czyli ta zdrapka też jest pusta. To co na razie Big trzy siódemki wygrywają. Nawet nie liczyłem, że ta zdrapka wygra, jakoś jej nie lubię, no ale, ale, ale jest wygrana. Dobra. Ostatnia Big trzy siódemki z numerem ósmym. No, czy tutaj też będzie siódemka? Pierwsza gra pusta. Druga gra pusta. Trzeciej też nic nie mamy.
W czwartej też nic nie ma. W piątej pusto. W szóstej pusto. W siódmej grze też pusto. Druga strona teraz. Pusto, puściutko, brak siódemek. Dajcie przynajmniej jedną jeszcze. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Brak. I gra ostatnia też brak. No niestety. Tego się spodziewałem, jak po kolei to, że raczej rzadko kiedy wpada. Tutaj jest pusto. No ale bitwę na razie wygrywa właśnie ta zdrapka Big trzy siódemki. Bierzemy sobie ostatniego Vegasika i szukamy. W pierwszej mamy dwa razy bar, w drugiej tak samo, no w trzeciej blisko było zwrotu, w czwartej różne, w piątej różne, w szóstej no blisko zwrotu, dwie pomarańczki, w siódmej różne, w ósmej no dwa razy diament był, w dziewiątej podkowa dwa razy, w dziesiątej dzwonek dwa razy, w jedenastej bar dwa razy, w dwunastej dwie pomarańczki i dwa diamenty, w trzynastej dwa razy wiśnie, oj nic nie ma, w czternastej różne, no i w piętnastej dwa razy diament, no czyli pusto jest. Oj, oj, oj. Dobra, i ostatnia szansa, żeby coś jeszcze tutaj poprawić w tym w bilansie. dwadzieścia trzy, cztery, przepraszam. Jadę do Vegas. Szukamy tych diamentów. Karo, dzwon, korona, ananas, karo, garnek, piłka, słońce, biedronka, karo, winogrono, słońce. Gdzie te wygrane? Palma, korona, gwiazda. No liczyłem bardziej na tą zdrapkę, że się spisze. Podkowa, gwiazda i piłka. No, czyli piękny odcinek, ale fajnie, że coś wpadło. Wygrywa tą bitwę Big trzy siódemki, dając no zwrocik dziesięć złotych. No, czyli na minusie pięćdziesiąt, ale tak czasami bywa trudno. Fajny odcinek i co jeszcze raz przypominam o tych konkursach na społeczności. Szczegóły na moim kanale, na karcie społeczności.
Mamy fajny odcinek, bitwa. No zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy, jak dalej te odcinki się będą sprawdzać. Trzymajcie mocno kciuki. Dzięki Wam za wszystkie subs- subskrypcje i do następnego. Hej.